Cześć, cześć. No, ciąg dalszy plewienia brukwi. No, troszkę mi zostało tego. A nie ma czasu nawet kiedy to wyplewić. Ale dzisiaj podkosiłem trochę sad. Króliczki są u siebie w klateczkach, w kojcach. Przesuwam ich co jakiś czas, fajnie sobie podjadają. Zostawiłem kawałek trawki niewykoszonej, w miarę niskiej, także myślę, że wystarczy. Ja się zabieram za plewienie. Do zobaczenia później. Troszkę przeplewione i rzucone agentom do klatki kojca. No jak? Proszę bardzo.
Tata był, był u nas tam w domku.
Mm. To weź sobie, ja nie potrzebuję.
Nie. A masz kieszonkę czy nie masz?
Mam kieszonkę.
No to schowaj.
Dobrze, zaraz schowam. Jak żarłacze małe? Co? Się rzuciły. Tu jeszcze trawka. No co? Tutaj sobie jeszcze powybierajcie.
Jula, ja przyszłam ze sklepce. Jula, przyszłam ze sklepce. Daj mali oplokata.
Smakuje? Smakuje. No hej, mały. Proszę bardzo. Takie smakołyki. Oh, oh my god. Hej. No a wy co? Proszę bardzo.
Smakuje? Pewnie, że smakuje. Taka mała przekąska. Proszę i wy. Halo. Rozsunąć się, rozsunąć. Tu jest, tu dają, tu dają. Tu dają. Ej. Chwilę zostawić ich otwartych i już uciekają. No, wcinamy. Nic się nie może zmarnować, co? No co, wyście dostali. Muszę was zamknąć. Mi zaraz nawiejecie. No już mi tam nawiał jeden. Aj, będzie łapanka. Hej, popatrz co mam. Coś smacznego. Mhm. No proszę. Zawsze to jakaś przegryzka. Tak? Co prezes? O, o. Ty to teraz ostatnio taki głodny jesteś, co w ciąży jesteś, czy co?
Prezes, jak to muszka? W porządku. Ej, ej, ej. Wszystko, co mu daję, to ja nie wiem. Proszę mi nie wyskakiwać. A ty co? Dzikus. Spido. Co Spido? Co Spido? Smakuje? No, co tam małe żaby? Proszę bardzo. Częstować się. Teraz ci spadnie z tych łapek. A mówiłem? Następny kawałek ci spadnie zaraz, ty. Idziemy dalej. Sobie podjedzcie. No co tam? Małe żarłacze. Tłumacz, nie zabieraj. A, gdzie palce? <laughs> Dobra, weźcie sobie. No i co? A ty jesteś niedobry. No chyba kolejnego wyrzuci, bo coś go nie chce karmić. Słowiutki. Próbowałem go podkarmić. Ewentualnie wezmę strzykawkę i będę go dokarmił mlekiem po troszeczku. Jak tam maleństwo? Chyba że sam z głodu szedł, wyszedł z gniazda. Weź. No tak, tak.
Już nie na żarta. Nie na żarta. Chodź. Ty to tak. O, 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 o. Zabrać. Już masz konkurencję teraz. Nie? Konkurencję mama. Trzy trawę podjadają. A wy co? Co maluszki? No. Trawkę już sobie podjadam. Ale co to? No, mleka nie chcę dawać, to trzeba trawką pod, podgryźć. No hej. No, co kruszyna? Jeszcze co? Za to cię doją. No, jeszcze więcej tutaj, o. Jedz, jedz, nie zabiorę ci, spokojnie. No ci wy, szarańczaki. Masz dziki. Tak, wydzierajcie sobie. No, resztę masz dziki. A wy sobie wydzierajcie. Tak. Uwaga, mały, bo zamykam. Przyczasnę łapkę i będzie problem. Nie? Także pozdrawiam. I zapraszam na inne filmiki. Miłego dnia, wieczoru. Kiedy tam oglądacie. Tak? Pokaż. Pomachaj. Cześć. <laughs> Kłopouchy ty. Hej, hej.